Cześć, moje drogie, dzisiaj przechodzę do Was w końcu z tematem moich włosów i tematem tego, jakie zapuściłam i jakich produktów używałam i co robiłam generalnie, że one no troszeczkę urosły. Będę wam przedstawiać produkty, których używałam i teraz pokażę Wam też rzeczy, które kupiłam sobie około tygodnia temu ze względu na skład i które dopiero będę testować, więc nie mogę powiedzieć, czy działają, czy nie, ale mogę powiedzieć o ich składzie, bo jest naprawdę dobry. I teraz tak, pierwszy, na pierwszy ogień, żeby już było z głowy, to jest bioksyn, czyli to, o czym już mówiłam w jednym filmiku, o czym jest post na blogu, Dam na dole linka, gdzie są wypisane właśnie wszystkie e, składniki aktywne tutaj tego szamponu po pierwsze, którego głównie używam, i tego tutaj serum, to jest drugie e, tych ampułek, to jest drugie opakowanie. E, szampony te są bez SLS, mają właśnie mnóstwo, mnóstwo tych e, ziołowych ekstraktów w sobie, wszystko jest wypisane na blogu, więc nie będę tutaj teraz zanudzać, zresztą mówiłam o tym w filmiku, więc pokażę inne produkty. Następne rzeczy, które, które stosuję, to jest na przykład to z apteczki Agafi Serum, aktywne serum działowe przyspieszające porost włosów. I jeśli przeanalizujemy sobie skład, ja tu w ogóle wszystko, wszystko sobie wpisałam, żeby jak najszybciej, Czekajcie, tutaj wypisałam sobie o toniku. A jeśli chodzi właśnie o, o to, a apakoczkę Agafii, to już Wam mówię. Tak, na pierwszym miejscu jest ekstrakt z korzenia prawo śladu. Taki ekstrakt z korzenia powinien nam właśnie nabliżać naszą skórę głowy delikatnie, ale nie przytłuszczać. Łagodzić. Czyli jeśli na przykład używamy jakichś szamponów z SLS lub ostrych, siarczanowych szamponów, to powinno, powinien to delikatnie złagodzić. Na drugim miejscu jest trzeniec chiński, który Yy, czytałam o tym dużo, usprawnia krążenie, czyli po prostu też powinien powodować to, że nasze włosy rosną szybciej. Ma witaminy A, witaminy C, witaminy E. Ogólnie jest to taki stosowany, właśnie w jakiejś chińskiej medycynie, produkt na porost włosów. Yy, na trzecim miejscu jest rzeseń. Jakby to może, i to jest też główny składnik, jeśli chodzi o porost naszych włosów, o ich jakby wzmocnienie. Yy, potem jest Melisa, która tonizuje naszą skórę głowy. Łopian, który. Łopianowe to wiadomo, mamy olejki łopianowe, mamy szampony łopianowe, wszystko to, żeby wzmocnić włosy, żeby szybciej rosły, żeby nie wypadały. Na szóstym miejscu jest pokrzywa, to, to o tym też już nie muszę mówić, wiadomo, że każdy pije pokrzywę, jak chce, żeby urosły mu włosy. Ekstrakt, um, potem jest ekstrakt z kotków brzozowych i byłam ciekawa, co są kotki brzozowe i też szukałam i one mają właśnie podnosić, poprawiać, usprawniać krążenie naszej, naszej głowie, czyli bo po prostu bardziej... Um, wiecie, jeśli mamy usprawnione krążenie, to docierają do naszych na przykład komórek czy cebulek włosowych wartości odżywczej i ten włos może po prostu lepiej i szybciej rosnąć. Potem mamy drożdże piwne, które zawierają witaminy z grupy B, proteiny, które dodają takiej energii. Też się mówiło nieraz, że właśnie trzeba robić maseczkę z piwa na włosy właśnie, żeby, żeby one szybciej rosły. Tutaj mamy w tym składzie drożdże piwne, ale próbowałam robić taką maseczkę z piwa i, i, i to była dla mnie tragedia. Może macie jakiś sposób dobry na to, to napiszcie mi na dole. Na dziewiątym miejscu jest w ostra papryczka. Ostra papryczka zawiera kapsaicynę, czyli coś, co również pobudza krwienie, i to może powodować, że lekko będzie na przykład nas szczypać głowa przy tym seru, ale ja tego jakoś nie, nie odczuwam. Potem mamy klimbazur. Klimbazur zapobiega łupieżu. O, łupieżowi. On jest generalnie głównym składnikiem w jakichś przeciwłupieżowych szamponach. Potem jest na jedenastym miejscu alantonina i na 12 witamina B5, która po prostu jest świetnym, wiecie, panthenol, regeneruje. Także skład jest... No, szok. Nie ma tutaj nic innego, oprócz tego, co, co właśnie teraz Wam wymieniłam, wyczytałam, czyli same ekstrakty i same składniki, które powinny dobrze działać. Nie ma tutaj olejków, dlatego możemy to stosować po umyciu naszej głowy. Tutaj sobie dajemy na skarb i yy, już Możemy to lekko wetrzeć. Stosujemy to po prostu jak tonik. Jak tonik, więc możemy z tym normalnie chodzić. Nie przytuszczam do naszej skóry głowy ani nic w tym stylu. Jeśli chodzi w ogóle o działanie, tego w sensie takie praktyczne, to jest tak, tak niesamowita mgiełka, którą możemy po prostu ona rozpyla się na taką wielką chmurę, także, także nieźle. A zapach... Zapach jest. Mm, pachnie mi tu jakimś takim... Um, kurczem... Dziewczyny ciszej, proszę! Pozdrawiam dla Kasi Poli. Um, pachnie takim... Tak cytrusowo. Cytrusowo chciałam powiedzieć. Okej. Okay. Więc to jeśli chodzi o to, co używam teraz cały czas, i dalej jeśli chodzi o łopian, to używam olejku łopianowego z czerwoną papryką, z czerwona papryka też ma wzmocnić nasze, przyspieszyć porost naszych włosów. I słuchajcie właśnie jeśli chodzi o ten olejek łopianowy, to on ma w składzie swoim trzy składniki, trzy składniki, czyli pierwszy to jest oliwa z oliwek, potem na drugim ma właśnie ekstrakt z tego korzenia łopianu i na trzecim miejscu ma papryczkę, czyli Kapsaicynę. Także kurczę, no według mnie bardzo fajny produkt, a kosztuje 5 zł do kupienia nie wiem, w Rossmanie, wszędzie. Yy, Następna rzecz, jeśli jesteśmy w olejach, to jest olej musztardowy. Jak wiadomo, gorczyca też wspomaga wzrost naszych włosów, więc używam sobie tego 100% właśnie oleju musztardowego, yy, o którym też już mówiłam wcześniej, to jest druga buteleczka. Bardzo się z nim lubię, zapach jest dość intensywny, ale nie czuć go na włosach po zmyciu. Czyli stosujemy sobie na noc, rano myjemy głowę i nie ma żadnego problemu. Um. Kolejny olej to jest olej arganowy. Olej arganowy z, klin z klinika Bosch z organika, którego mam już nie wiem ile, nie wiem ile i stosuję go sobie tutaj na bardziej na resztę moich włosów, żeby je nawilżyć. Um. Dalej, jeśli chodzi o tonizowanie znowu naszej, naszej skóry głowy, ja używam tego z Ifroshert, to jest oset malinowy i w składzie nie ma tutaj nic ciekawego. To jest po prostu taka octowa, typowa puchanka. Każdy może sobie zrobić taką z octu, który ma, octu winnego, które ma w domu i wyjdzie dużo, dużo taniej, ale ja używam tego ze względu na zapach, tym, którym po prostu się zakochałam i że te produkty, w większości jakieś szampony, odżywki ziołowe nie pachną zbyt dobrze, to po prostu, a ten zapach zabija wszystkie inne zapachy. Jest tak intensywny i tak malinowy i tak słodziutki, że no ja go po prostu na mojej głowie uwielbiam i stosuję też po prostu jak do, przed ostatnim płukaniem wylewam sobie tutaj na głowę, lekko masuję i spłukuję, tak bardzo delikatnie spłukuję żeby to tak po prostu przeszło po włosach całych i jest cudowny zapach zawsze kupuję, staram się to kupić jak jest jakieś promocje, bo często można oporować za około 10-12 zł. Um, a Kolejny mój ulubiony szampon i, i odżywka. To są akurat mnie turki, bo zabieram je na basen, żeby po tym jak Chlor je wykończy, po prostu zrobić im takie wow, regeneracje. I naprawdę ten szampon regenerujący i ta odmaseczka mają cudowne składy. To, jest też, te, to też, też są te rosyjskie kosmetyki. I ja je po prostu kocham. Do tego ten szampon ma niesamowity zapach. A ogólnie jeśli chodzi o skład tego szamponu, na pierwszym miejscu w składzie jest, czekajcie, zaraz powiem, woda. Na drugim mamy sodium kokosulfate, czyli coś, co jest zamiennikiem sls -u. I następnie tutaj, słuchajcie, jeśli chodzi o aktywne składniki, na pierwszym miejscu aktywnych składników jest korzeń łupianu, czyli znowu coś, co wzmacnia nasze włosy, co wspomaga ich wzrost. Zawiera też wisiołek, a wisiołek, jak wiadomo, również ma piękne włosy. Zawsze wszystkie fryzjerki polecają, żeby łykać ich w ogóle. Rzeszeń, olej cedrowy i olej lniany. Olej lniany, każdy też, kto, kto ma fobie na punkcie włosów, używa tego oleju lnianego. Także skład jest świetny. Także to są moje takie dwa, dwa ulubieńce basenowe, po prostu, że dużo miejsca nie zajmują, a są cudowne. I jeśli chodzi nawet o tą odżywkę, to ona ma ona jest nawet koloru takiego lekko brązowego i pachnie tak typowo ziołowo-typowo ziołowo. Typowo ziołowo. Yy, ok, dwa szampony yy, kolejne, które stosowałam, które mi się kończą szablon silikonowy, który używam wtedy, kiedy czuję, że moje włosy są po prostu e, takie porowate strasznie i że jak myję je, na przykład takim jakimś szamponem e, ziołowym, to że one są tak szorstkie, że aż się boję, że podczas tego mycia je po prostu niszczę. E, wtedy na jakiś czas przechodzę do szamponów silikonowych, ale to są tylko naprawdę chwile. E, Pierwszy z nich jest szampon z rumiankiem lekarskim, z rumiankiem ze względu na to, że mam włosy blond. To jest do włosów osłabionych i zniszczonych z gminy A drugi to jest szampon odbudowujący do włosów suchych, łamliwych, radical I ona faktycznie ten, powiedzmy, ten nie ma silikonu, ten nie ma SLS-ów z tego co wiem. Ten normalnie ma sodium lauret sulfate. I tak, tutaj też szukam, po sobie wypisałam. Jeśli chodzi o ten e, Radical, on ma też, też naprawdę dobry skład. E, ma skrzyp, makiełki pszenicy, owies, olej z pestek słonecznika i ekstrakt z rozmarynu. Czyli też tam są e, właśnie takie składniki, które mają powodować porost naszych włosów. E, inne szampony, których, których używam bardzo często, to po to jest przede wszystkim ten z Biowaxu do włosów blond i też mam do niego zawsze odżywkę, czyli to jest taki nieodłączny zestaw. Teraz pierwszy raz, one nie mają właśnie SLS-ów, te szampony i teraz pierwszy raz kupiłam ten niebieski, czyli z proteinami mlecznymi i laktozą, który również nie ma SLS-ów i jest, nie ma silikonów, powinien być łagodny i faktycznie zawiera proteiny mleczne, zawiera laktozę. Ten ekstrakt z cytryny też powinien działać ładnie do włosów blond. No o tej maserce o tym Biowaksie to już nawet nie będę mówić, bo to jest po prostu maseczka legenda, więc wszyscy wiemy. I teraz mam następnie dwie rzeczy, o których chciałam powiedzieć właśnie te nowe, których jeszcze nie testowałam, ale kupiłam i jak czytam skład i czytam opinie, to mówię, o kurde, będzie się działo. Czyli tak, Orientana, to jest Ayurwedyjski tonik do włosów, wzmocnione, gęste włosy. I też siedziałam tu przed chwilą i też sobie analizowałam cały skład właśnie tego. I mówię o MG. Jest rewelacyjnie. Mam mnóstwo właśnie tutaj tych, yy, powiedzcie, mi. To, jest, to jest też tonik. To jest tonik, czyli on nie ma, nie powinien nam naszych włosów przytuścić. Nie ma tutaj w składzie olejków i z czego się boję, to on ma w składzie henne i amle, a wiem, że one działają świetnie na włosy, ale mogą je przyciemnić. Więc nie wiem, jeśli używałyście tego i na przykład was, Wam przyciemniło włosy, to dajcie tak znać, bo ja niekoniecznie tego chcę, jeśli yy, chodzi o mój mój blond. Ale okej, okay, już, już wam czytam składniki przetłumaczone. czyli tak: ekstrakt z aloesu. Na drugim miejscu jest ten puder Amla, właśnie. Potem mamy miodlę indyjską, glicerynę. Następnie jest ekstrakt z żożoba. Potem jest wątrota azjatycka. Potem są dwa składniki, które są wyczytałam i są stosowane w Indiach i też to miałam na zajęciach, pamiętam, eee, właśnie do po prostu włosów. Słuchajcie, to jest ten, nie umiem tego przeczytać, bingrai, używany właśnie w Indiach w celu przyspieszenia włosów, sobie napisałam, i shikakai, puder, czyli to są dwa produkty, takie typowo właśnie indyjskie, ayurwedyjskie, które stosują tamte kobiety i ma on po prostu powodować, że nasze włosy będą piękne i długie. Um, dalej mamy kozieradkę, grzybienie egipskie, henny naturalną, właśnie te henny się boję, bazylię azjatycką, lawendę, arnikę górską, rozmaryn, macieradkę piaskową, e, kamforę i mentol, siedzi o to kamforę i mentol, te właśnie składniki zapachowe, to to tak czuć, że po prostu szok. Ja nie używam tego na głowie jeszcze, tylko już biorę na rękę i po prostu pachnie że typ... coś mi wyłączyło się. To pachnie totalnie, to jak mentol I jak piskam sobie to na rękę, to jest mi w nią zimno, serio. Po prostu mrozi. Więc to też może powodować, dawać taki efekt lekko przekwienny i może stymulować wzrost włosów. Jak zobaczyłam na jakichś blogach o to one mówiły, że mają po tym po prostu wylot baby hair, czyli wylot młodych włosków. Jedna powiedziała, że w ogóle zrobiła jej się nagle grzywka w miejscach, gdzie jej nie miała. Także, mmm, czekam, czekam, aż zacznę stosować. I kolejną rzeczą jest intensywne serum łopianowe do włosów przy wypadaniu z aktywatorem wzrostu. I jak analizowałam, z tego też pamiętam, nie chcę się tego znowu szukać, ale. Tak, ma. Na pierwszym miejscu w składzie jest pokrzywa, potem jest gliceryna, jest ekstrakt właśnie z łubinu, olej z awokado, lucerna, z jakiejś zioł, zioła chińskie, Po prostu mnóstwo tego jest, ekstrakt z łupianu. Już przyspieszam, bo za, za, za długi ten filmik się robi. Tutaj mamy cały w ogóle opis, co możemy używać jeszcze. Czyli polecają swoje produkty, prawda? Wiadomo, czyli naturalny olejek, szapon łupianowy balsam, łupianowy kompleks łupianowy, jakieś tam takie kuracje całe. Ja mam na razie tylko to serum, bo chcę sprawdzić, czy to faktycznie coś tutaj będzie nam działać. Nie używałam tego jeszcze. Jeśli chodzi o drugi, jest taki aplikator, jak i te wszystkie inne toniki. Pachnie, o, pachnie nieprzyjemnie, pachnie tak naprawdę naturalnie, strasznie i ziołowo. U -u -u -u. Ale może przez to. Może przez to będzie działać, będziemy testować. Co ja tu jeszcze mam? No mam taką maskę silikonową, którą też kupiłam, która po prostu ma być typowo na zabezpieczenie końcówek, która bardzo ładnie pachnie. Jest to maska um, z Carlosa, z keratyną i zapach jest cudowny, taki mleczny. Mm, miam, miam, miam. Zobaczymy. I ma właśnie w sobie mleczne proteiny. A tutaj 5 zł i umył, jak mówię, tylko na zabezpieczenie końców. Jak najbardziej oczywiście e, jakiś silikon wpłynie musi też być. Używam od dłuższego czasu tego z L'Oreal Else elixir odżywczy. Czyli takie wiecie, przed prostowaniem ewentualnym albo przed czymś sobie stosuję, czy przed basenem oś ten silikon. E, I tutaj jeszcze mam tablet, który łykam, czyli termos czy staram się pić pokrzywę e, chociaż nie zawsze o tym pamiętam, wtedy używam sobie właśnie jakich, jakichś tych suplementów, który sk jest skrzyp. Polny pokrzywa, zwyczajna biesiołek, właśnie o którym mówiłam, cynk i biotyna. Cynk to też jest pierwiastek, który jest idealny dla naszych włosów. I co ja jeszcze robię dla nich? Generalnie robię oprócz tego tonizowania, właśnie skóry głowy, co jest bardzo ważne, oprócz tego nawilżania, odżywiania, wprowadzania jakichś składników, które są przyspieszające wzrost. Zrobię im peeling, peeling, który nie robię jakimś, nie wiem, cukrem czy Bóg wie czym, tylko po prostu tiny teaser. I to jest cudowny peeling i cudowny masaż, co jakiś czas, ja to tak uwieram, że aż mam ciar na całym ciele. Czyli generalnie robię sobie e, rozczesywanko tych włosów, o, począwszy od tutaj wysoko od skóry głowy. I często robię też tak, że przerzucam je do góry nogami i przeczesuję je w dół. Przeczesuję je w dół, jakby w, odwrotnie do ich ustawienia, które mają rosnąć. Kiedyś wyczytałam też na jakiejś książce, że to jest stary babciny sposób na szybkie i zdrowe włosy, w sensie na szybko rosnące zdrowe włosy, więc to sobie robię, bo czemu nie wyczesuję sobie od spodu i zawsze trzymam po prostu wielkie ciary, jak to robię. Staram się masować głowę podczas nakładania tych jakichś tuników, cały czas, żeby złuszyć ten naskórek tutaj z ciały, właśnie i jakby odczopować mieszki włosowe, żeby lepiej docierały składniki odżywcze do cebulek. Yy, ok, no kurczę, moje drogie widzicie, że to jest już lekka obsesja. Mam tego wszystkiego mnóstwo, ale yy, myślę, że w miarę, w miarę się opłaca. Dobra, to chyba będę kończyć. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do pisania. No aha, no i chciałabym jeszcze powiedzieć o tym, że mam jakąś fajną dietę włosową. Czasem mi się zdarza, czasem naprawdę kiedyś miałam, jak byłam młodsza, w ogóle wypisane takie wielkie e, m, kartony. Dieta dla włosów, wypisane wszystkie składniki, tamte wszystkie na nabiały, ryby, omega-3, omega-6. Miałam porobione jadłospisy, ale przy moim trybie życia często po prostu jem nie to, co sobie zaplanuję, więc nie będę tutaj się wymądrzać i mówić, jak to trzeba jeść, żeby mieć piękne włosy. Wiadomo, trzeba jeść zdrowo. Jak będziemy jeść zdrowo, będziemy mieć ładną serię i ładne włosy, to Chyba, w ogóle jak będziemy Dobra, nagadałam się. To chyba tyle. Już 500 razy oddałam włosów. Wiem, że wszystkich to wkurza, trudno gadałam o włosach, więc je dotykałam. Okej, okay. do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa.